Wiaty przystankowe zostały zdemontowane kilka dni temu. Do naszej redakcji zgłosił się zaniepokojony słuchacz, który powiedział, że w czasie upałów oczekiwanie na autobus jest nie do zniesienia, bo w okolicy przystanku nie ma nawet skrawka cienia. Okazało się, że demontaż wiat jest związany z pracami konserwacyjnymi.
Faktycznie wszystkie 9 wiat, które były ustawione przy Alei Wojska Polskiego, musiały zostać zdemontowane. Po prostu trzeba je było odświeżyć. Chodzi o odmalowanie tych wiat na nowo, po to, aby nie sypała się z nich farba. Niestety nie dało się tego wykonać na miejscu, dlatego że te wiaty są malowane taką techniką, że jest potrzebna do tego specjalna maszyna. Te wiaty musiały zostać rozebrane na czynniki pierwsze i każdy jeden element jest osobno malowany.
Wiaty przystankowe wrócą, ale nie wiadomo kiedy. Tymczasem na najbliższe dni zapowiadane są upały.
Później te wiaty zostaną oczywiście złożone każda w swoją całość i ustawione z powrotem dokładnie w tym miejscu, w którym były. Mamy nadzieję, że wydarzy się to już niebawem po to, aby jeszcze te upały, które mamy, te upały, które są jeszcze zapowiadane na to lato, żeby w te upały właśnie wszyscy ci, którzy będą podróżowali przez Aleję Wojska Polskiego, mogli pod tymi wiatami się schronić.
Wiaty przystankowe są remontowane w ramach gwarancji, więc miasto nie ponosi z tego tytułu żadnych kosztów.